Wiecie, miałem tego vloga nie nagrywać w najbliższym czasie, tylko później, bo tak jakoś mi się nie chciało, ale spojrzałem na ilość po prostu plusów, czyli tych, ile mi dajecie pod filmami ostatnio i jesteście naprawdę kochani i to mnie motywuje. I stwierdziłem, że no zrobię tego vloga już teraz. Wiecie, single to jest po angielsku pojedynczy, ale również oznacza osobę, która nie ma dziewczyny, czy chłopaka, czy żony, czy męża. I ludzie mówią też w Polsce czasem, jestem singlem. Tyle że singiel po polsku oznacza trochę co innego. Bo singiel po polsku to jest osoba, która nie ma nikogo i nie chce nikogo mieć, tylko po prostu z kwiatka na kwiatek, pszczółka, tak życie seksu codziennie z inną osobą, chodzenie do baru i właśnie zaczepianie ludzi i tak dalej. O to chodzi. Niestabilny tryb życia, jeśli chodzi o parowanie. W skrócie po prostu raz dymanie się z jednym, raz z drugim. I to wcale nie na zmianę, tylko kolejni w kolejce, nie? Dlatego też bawi mnie, gdy nastolatki, piętnastolatka jakaś mówi jestem singielką. Kiedy nie jest nawet singielką, bo nie wie, co to znaczy, nie? Jest taki wyraz boys band. No i jeżeli podzielimy sobie na boys i band, albo na boy i band, to wyjdzie, że to jest zespół, w którym są chłopcy. Jednak całe wyrażenie boys band i po angielsku, i po polsku oznacza co innego niż zespół składający się z chłopaków. Tak samo girls band. Zdarza się czasem w prasie, że taki zespół, no nie wiem, Red Hoci są opisywani jako boys band z Kalifornii czy coś. Czy jakiś inny zespół, który nie jest boys bandem, jest opisywany jako boys band. A boys band czy girls band to jest zespół, który składa się z ludzi, którzy poszli na casting. Napisana jest piosenka wcześniej przez kogoś tam dla kasy popowa, żeby po prostu była w radiach i żeby zarobić duże pieniądze. Nie, nie, to nie chodzi o właśnie sztukę, tak jak często się mówi, że się po to robi muzykę, nie dla sztuki. Ale tu chodzi o muzykę dla pieniędzy. Chodzi tu o muzykę dla pieniędzy. I osoba, która napisze piosenkę, robi casting, bierze jakichś ładnych ludzi, którzy umieją śpiewać, ładne dziewczyny i po prostu składa zespół i tam muszą umieć tańczyć na pewno, muszą ładnie wyglądać, muszą mieć jakieś tam pewnie inne umiejętności czy cechy.
I wtedy zostają wybierani, żeby to oni zaśpiewali tą piosenkę, która nie jest ich. To jest boys band, to jest girls band, tak? Myślę, że znaczenie obu wyrazów są proste i nie trzeba się wgłębiać, także ucinam temat. Familiada jest często ciśnięta za to, że jest ten kawał Strasburgera początkowy i można powiedzieć, że wśród młodzieży Familiada tym się właśnie wylansowała i dlatego jest popularna również w internecie i to bardzo mocno. Plus te memy w stylu więcej niż jedno zwierzę to, albo przedmiot, który najmniej przydaje się w życiu. To też nakręca popularność Familiady. Ale powiedzcie mi, czy wy lubicie Familiadę jako teleturniej, jako program? Czy on się wam podoba, czy to jest dla was jakieś nudne? Bo sam teleturniej jest w sobie bardzo prosty. Zasady są banalne i ogólnie jest tutaj jakaś schematyczność. Wynik nie jest nigdy do końca pewny, jest naprawdę bardzo nieprzewidywalny. Ja bardzo lubię Familiadę. Podoba mi się za to, że trzeba pomyśleć nad odpowiedzią. Co prawda większość uczestników jedzie tam i rzuca pierwsze, co im przyjdzie do głowy. A tu trzeba niestety pomyśleć, co odpowiedzieli prości ludzie na ulicy, którzy mogli z drugiej strony nie być prostymi ludźmi, tylko mogli to być jacyś złożeni ludzie. I co wtedy powiedział jakiś losowy człowiek na ulicy, zapytany o, no nie wiem, przykładowe drzewo z lasu, nie? Czy jeżeli ty myślisz, że dąb, to czy ktoś inny by nie powiedział, że sosna, nie? Także czekam na odpowiedzi na wasze pytanie, czym jest dla was familiada? Żegnam się, pa pa!